Uuu. Mmm. Mniam. Nugle Knorr. Sama przyjemność.
Y qué bueno volar, y qué bueno vivir, y qué bueno cuando tú me miras y me dices que sí. Y qué bueno
Kinder Bueno. Spraw, by chwila była bueno. Weź udział w nowej loterii. Kup dowolny Kinder Bueno, zachowaj opakowanie i graj o vouchery na wyjątkowe podróże i na chwile pełne przyjemności. Szczegóły na kinder bueno kropka p l.
Ból zatok? Aby się go pozbyć, trzeba je dokładnie oczyścić. Zwykły spray nie jest w stanie tego zrobić, bo działa tylko w ograniczonym obszarze. Dlatego najlepiej sięgnij po Irigasin. Irigasin skutecznie usuwa wydzielinę zalegającą w całych zatokach, przez co ucisk od razu znika. W ten sposób Irigasin przynosi natychmiastową ulgę. To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
To takie proste. Praktycznie nic nie czuć.
Irigasin. Natychmiastowa ulga dla zatok.
O kurka, pan tutaj?
Tak, ale kurki też są. Bardzo proszę. Ze śledzikiem, w sałatce i na kanapkę. Przez cały rok od Lisnera. Kolega zbierał. Ach. O kurka, to musi być Lisner.
Ludzie! Ktoś będzie zjeżdżał z turbograwitacji!
Soczysty i chrupiący kawałek kurczaka w trzech odsłonach burgera McCrispy. Schrupie całą uwagę.
Stary, to był najlepszy zjazd, jakiego nie widziałeś.
Rodzina tak się mną opiekuje, więc ja opiekuję się nimi. Pożyczam im mój sudokrem, bo jest nie tylko dla dzieci, ale dla każdego. Siostrzyczka stosuje go na otarcia, które psują vibe. Ten gagatek używa go, gdy się zrani, a wujaszek używa go na otarcia od roweru i biegania. Sudokrem pomaga całej rodzinie! No i jest świetny na odparzenia od pieluch. To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą. Sudokrem dla każdego!
Czy wiesz, że niektóre leki, konserwanty w diecie czy stres powodują zamieszanie w Twoim mikrobiomie i mogą go uszkadzać? A Ty czujesz to w jelitach. Regeneruj mikrobiom z Multilac. Symbiotyk Multilac to unikalny dziewięcioszczepowy skład z prebiotykiem, który wypełnia ubytki w mikrobiomie i przyspiesza jego odbudowę. A dla osób starszych, przyjmujących leki na stałe, Multilac sześćdziesiąt plus, dopasowany do potrzeb seniorów. I wszystko wraca do normy.
Multilac. Regeneracja mikrobiomu w każdym wieku.
Nie przeżyj życia siedząc na kanapie. Brak ruchu jest jedną z przyczyn nadwagi i otyłości, które mogą prowadzić do wielu innych groźnych chorób, także nowotworowych. Wstań z kanapy. Aktywność fizyczna jest jednym z obowiązkowych elementów profilaktyki raka. Teraz możesz usiąść. Ważne, byś regularnie włączał się do ruchu.
Siergiej był w Rosji dziennikarzem. Krytykował rząd. Rozzłościł pewnych ludzi. Znajdę go. Co to za ludzie? Dilerzy. Myślą, że ukradłem ich forsę. Czyje to klapki? Moje. Męska dwunastka? Ale spokojnie. Ona i ta druga są całe. Przyciągasz niebezpieczeństwo jak magnes. Dlaczego? Taka praca.
Magnum, detektyw z Hawajów.
Bobby chodu.
Dzisiaj o siedemnastej pięć w szóstce. Legendarni stróże prawa z Teksasu są zawsze na pierwszej linii frontu.
Co dla nas masz? Gang Tantero szmugluje narkotyki w starych samochodach do Dallas.
Nikt przy zdrowych zmysłach nie zadziera z Chuckiem Norrisem.
Jesteś spokrewniony z Elvisem Presleyem? Zgadza się.
Kultowy serial Strażnik Teksasu. Po dwa odcinki. Dzisiaj od osiemnastej w szóstce.
Y qué bueno volar, y qué bueno vivir, y qué bueno cuando tú me miras y me dices que sí. Y qué bueno.
Kinder Bueno. Spraw, by chwila była bueno. Weź udział w nowej loterii. Kup dowolny Kinder Bueno, zachowaj opakowanie i graj o vouchery na wyjątkowe podróże i na chwile pełne przyjemności. Szczegóły na kinder bueno kropka p l.
Wypróbuj plastry przeciwbólowe Voltaren Forte o dwudziestoczterogodzinnym działaniu. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Ból zatok? Aby się go pozbyć, trzeba je dokładnie oczyścić. Zwykły spray nie jest w stanie tego zrobić, bo działa tylko w ograniczonym obszarze. Dlatego najlepiej sięgnij po Irigasin. Irigasin skutecznie usuwa wydzielinę zalegającą w całych zatokach, przez co ucisk od razu znika. W ten sposób Irigasin przynosi natychmiastową ulgę. To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
To takie proste. Praktycznie nic nie czuć.
Irigasin. Natychmiastowa ulga dla zatok.
Bohaterzy!
Mama coś słabo wygląda.
Zadanie specjalne? Wsparcie odporności mamy.
A nasza tajna broń?
Tylko Grinovita Forte. Grinovita to wysoka dawka witaminy C, cynku i ekstraktów z owoców. Zdrowo i naturalnie. A dla twojej odporności mam Grinovita Junior. Grinovita. Odporność z natury.
Teraz Grinovita w opakowaniach promocyjnych. dziesięć plus trzy saszetki gratis.
Chrupnij nowe mini paluchy Lajkonik. Pełnoziarniste, wypiekane z ziarnami lnu. To pyszne źródło błonnika w trzech wciągających smakach. Musztarda z miodem, rozmaryn i papryka. Spróbuj. Dobry chrup, dobry dzień.
Planujesz badania profilaktyczne? Mierzysz ciśnienie krwi? Dbasz o siebie? Szczepienie przeciwko COVID dziewiętnaście to kolejny zdrowy nawyk. Skierowanie znajdziesz na internetowym koncie pacjenta. Już dziś pomyśl o wizycie w przychodni lub aptece.
Kupiłeś opony? Wspaniale, bo na weekend jedziemy do mamusi.
Marka, model, rok.
Odkryj szybki i prosty sposób na bezpieczeństwo. Wejdź na oponeo kropka p l i zmień opony na lepsze w dwadzieścia cztery godziny.
Bezsenność. Świat wali ci się na głowę. Weź Dorminex.
Jedna tabletka pozwala nawet na osiem godzin snu. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Pyralgina, skurczowe bóle brzucha. I na bóle pleców. I na bóle głowy. Pyralgina. Silne bóle.
I na mnie zadziałała. Sprawdźcie sami.
Pyralgina. Numer jeden w badaniach klinicznych u osób z silnym bólem.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Pyralgina. Numer jeden na silny ból.
Pani